Agencja Rozwoju Regionu Kutnowskiego zmienia nazwę na Agencja Rozwoju Regionalnego. Zmiana ta ma sugerować szerszą działalność agencji, jakiej aktualnie się podejmuje. Działa nie tylko w Kutnie, ale także poza jego granicami.
To, co zadziało się 15 listopada na walnym zgromadzeniu akcjonariuszy Agencji Rozwoju Regionu Kutnowskiego, to taka dość duża zmiana, a mianowicie zmiana nazwy. Agencja Rozwoju Regionu Kutnowskiego zmieniła się na Agencję Rozwoju Regionalnego. Zmiana była procedowana i omawiana już od jakiegoś czasu, a wiązała się przede wszystkim z tym, że jako podmiot, instytucja otoczenia biznesu realizujemy projekty nie tylko na terenie powiatu kutnowskiego czy regionu kutnowskiego, ale także szerzej na terenie kraju, a także projekty międzynarodowe. I nazwa Agencja Rozwoju Regionu Kutnowskiego była dość myląca dla naszych klientów z zewnątrz, którzy mogli się sugerować tym, że realizujemy zadania tylko na potrzeby instytucji i podmiotów z naszego regionu. Nie oznacza to oczywiście, że nie będziemy realizować projektów tutaj na poziomie regionu czy na poziomie powiatu. Jak najbardziej, natomiast ze względu też na taką dużą globalizację i przede wszystkim przejście do sieci w ramach różnego rodzaju usług doradczych, zdecydowaliśmy się na takie posunięcie po to, żeby pozyskać większą grupę klientów, po to także, żeby tym doświadczeniem, które zdobyliśmy prawie 28-letnim w zakresie rozwoju regionu kutnowskiego, móc także się dzielić na poziomie innych regionów. Już niebawem planujemy wejście w nowe obszary działalności, więc w nowym roku będzie dużo wyzwań. Tym bardziej zapraszamy wszystkich naszych klientów, zarówno tych regionalnych, jak i tych spoza regionu, do współpracy z Agencją Rozwoju Regionalnego SA.